Witamy, witamy w TV Plusik Szkolny Plusik. 20 kwietnia odbyła się impreza u nas w szkole. Mamy z niej krótkie nagrania, oto one.
It's the dream.
Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum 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 dum.
Jeszcze miejsca widzimy, a więc prędko wsiadajcie, do Warszawy ruszajcie, a więc prędko wsiadajcie, do Warszawy ruszajcie. Proszę wsiadać!
Poza tym 24 kwietnia przyjechał do nas Filip Walecki. Urodził się z trisomią 21 pary chromosomów, czyli z zespołem Downa. Przyjechał do szkoły, aby opowiedzieć nam o sobie.
Wśród nas jest Filip Walecki, o którym w internecie i nie tylko znajdziecie takie określenia: uskrzydlony, człowiek bez barier, człowiek, który przeczy stereotypom, człowiek, który przełamuje strach. Filip jest pierwszym polskim ultramaratończykiem, a co to znaczy, to myślę, że nasi goście nam opowiedzą, z czym to się wiąże. Jest pierwszą osobą z zespołem Downa w Polsce, który posiada odznakę turystyki konnej. Jest wielokrotnym zwycięzcą olimpiad specjalnych, odnosi sukcesy w kraju i za granicą. Przywozi medale z zawodów pływackich, jeździeckich, biegowych. Zakwalifikował się na Światowe Igrzyska Osób z zespołem Downa w Turcji. Jest zawsze uśmiechnięty, pełny pasji, pełny energii, żeby ćwiczyć, żeby trenować, żeby rozwijać swoje pasje. Z całą pewnością przed Filipem jeszcze długa droga i myślę, że jeszcze może jakieś nowe sporty się pojawią i nowe pasje, bo jest na to na pewno człowiekiem bardzo otwartym. Zobaczcie, o Filipie naprawdę można bardzo dużo przeczytać. Możecie odwiedzić profil Filipa na Instagramie. Jest wiele artykułów o jego sukcesach, reportaże telewizyjne. Także naprawdę Filip jest też laureatem wielu nagród. Życzyłabym sobie, żebyśmy wszyscy od Filipa się nauczyli i zaczerpnęli jego energii i właśnie odnaleźli w swoim życiu taką pasję, która nas będzie tak niosła, jak niesie Filipa sport. A zanim jeszcze oddam głos gościom, to chciałabym, żebyście zobaczyli krótki reportaż, który został nakręcony w 2020 roku.
Hera! Chodź! Hera, czekaj. No chodź! Ali! Ali!
Pierwsze chwile macierzyństwa, kiedy dowiaduje się człowiek, że właśnie został rodzicem dziecka niepełnosprawnego i o tej niepełnosprawności w ogóle nie ma pojęcia, są trudne i to jest zawsze dramat.
Ja miałam dużo szczęścia, bo byłam otoczona fantastycznymi ludźmi, którzy bardzo mi pomogli. I właściwie Filip szybko znalazł się na rehabilitacji, a ja dostałam taką pomoc i wsparcie od moich bliskich, że jakoś sama podołałam i właściwie rzuciłam się w wir pracy bez zbędnego rozdrabniania się i rozmyślania nad tym, co będzie, jak będzie. Dzięki pozytywnemu nastawieniu Filipa do wszystkiego my też jakby czerpiemy z tego bardzo dużo i nam się tak łatwiej żyje.
Jestem silny. Ja tutaj mam siłownię tutaj. Ja tu mam ławkę. Lubię konie, basen, spacery i bieganie górskie. Wszystko naraz.
W przypadku osób z zespołem Downa, w przypadku wiotkości mięśni, ta rehabilitacja im wcześniej zaczęta, tym lepiej.
Było nam łatwiej z tą codziennością się zmierzyć, ruszając się, niż siedząc na kanapie.
Piąteczka?
Tak.
Hipoterapia była w zasadzie od momentu, jak siedział. To jest najpierw oswajanie się ze zwierzęciem, dotyk, cały szereg różnych bodźców.
Troszkę więcej kontaktu na wodzach, żeby już ją sam prowadził.
Tak.
W zależności od pory roku sierść konia jest za każdym razem inna. To jest kopalnia bodźców po prostu.
Jak, w porządku?
Tak, babcie.
Dobrze, super.
A potem jak już wszystkie te ćwiczenia były na tyle opanowane, że już mu nic nie dawały, no to przechodziła ta hipoterapia powoli w jazdę konną, bo wykazywał predyspozycję do tego.
Zośka, rozciągnij gdzieś tam z tyłu trochę. Teraz możecie jechać bokiem. Filip przez te kilka lat ma prawidłowy dosiad i już galopuje, także wszystkie umiejętności wymagane od jeźdźca Filip już posiadł. Konie też wyczuwają temperament jeźdźca, jeśli jeździec jest zdenerwowany, to te konie też różnie reagują. Filip akurat nie stresuje się, jest dla niego, widzę, frajda, bez problemu jeździec, czyli Filip z koniem się dogaduje.
Bardzo lubi basen, bardzo lubi pływać. Uczył się pływać z tak zwanym makaronem. Najpierw było oswajanie się, kładzenie się na wodzie z tym makaronem, jakieś tam pierwsze ruchy. Co jakiś czas obcinaliśmy mu kawałek tego makaronu, <laughs> żeby wyporność tego urządzenia była coraz mniejsza. Skończyło się na tym, że Filip stwierdził, że ten makaron jest tak krótki, że on jest niepotrzebny i zaczął pływać bez tego makaronu.
Życie się toczy tak, jak się musi toczyć. Na to, co mamy wpływ, na to mamy wpływ. Możemy się dobrze bawić ze sobą i to staramy się robić. I ten sport właściwie układa nam dzień, daje nam poczucie systematyczności, rutyny, daje nam cel, same pozytywy. Polecam.
Raz, dwa, raz. Znowu do nosa ciśniesz ten? O właśnie. Dobra, truchtolimy.
Biegi się pojawiły u nas mniej więcej 7 lat temu.
Filip powoli dochodził do tego momentu, w którym dziś jest. Niewiele nam brakuje, żeby to 10 km w godzinę zrobić, ale to są lata pracy ciężkiej. Od jednego kilometra drugiego, od biegu na Dolinie Trzech Stawów, od jego półmaratonu pierwszego, który przebiegliśmy razem. Potem pierwszy bieg górski, no i ten wyczyn mojego męża z Filipem, bieg na 30 km w górach i szaleństwo totalne.
Poniedziałek mam konia, wtorek piekanie, środa piekanie, plus siłownia, plus piekanie, czwartek piekanie, piątek piekanie, sobotę góry, niedzielę góry.
To, że on biega, to, że ma osiągnięcia na jakimś polu, jest fantastyczne, bo każdy z nas chce mieć jakiś sukces. Każdy inaczej się zachowuje, jak wie, po co rano wstaje. On wie, po co on rano wstaje. On wie, że on będzie biegał, on wie, że on sobie pojedzie w tym dniu na basen. Wtedy to życie jest zupełnie inne.
Stereotyp osoby niepełnosprawnej intelektualnie funkcjonuje w społeczeństwie. Chciałabym to trochę zmienić, żeby ci ludzie mieli swoją przestrzeń, żeby mój syn miał swoją przestrzeń, w której mimo tego, że wielu rzeczy nie może, nie potrafi lub nie będzie robił, mógł sobie funkcjonować, żeby mu tego nikt nie zabierał. Może to brzmi trochę naiwnie, ale z takim nastawieniem jest łatwiej.
Zaraz się połączymy z naszym wysłannikiem, który znajduje się w Rzymie. Halo, halo?
3 giorni sarà di 60 gradi, di notte.
O, przepraszam, pomyłka. O, dzień dobry.
Witam serdecznie, jestem w Rzymie.
To słuchamy, co masz takiego ciekawego do powiedzenia.
Temperatura na 3 dni wynosi 16 stopni, a w nocy od 6 do 8 stopni. A teraz ciekawostki na temat Koloseum. To jedna z najbardziej imponujących budowli starożytnego świata. Co warto wiedzieć na temat Koloseum? Ciekawostki, które każdy z Was powinien znać. Budynek ten został wybrany jako jeden z 7 cudów w 2007 roku. Koloseum zostało zbudowane przez Wespazjana, założyciela dynastii Flawiuszów, dla Tytusa, jego następcy. Pierwotna nazwa Koloseum brzmiała Amfiteatr Flawiusza po dynastii cesarzy Flawiuszy. Koloseum posiada ponad 80 wejść i około 50 tysięcy widzów się tam mieści.
Dziękujemy Ci za przekazane informacje.